Witam serdecznie. WSK 85 rocznik. Ostatni wypust na tłoku i cylindrze od Aliena, wersja V2, czyli ta chyba poprawiona. Przejechane już 22 709, w każdym razie przejechałem już 1000 ponad kilometrów, więc myślę, że WSK jest dotarta. Zobaczymy, jak pali. Nie powinno chyba być żadnego problemu. Kompresja jest. Troszeczkę jej musiałem obroty zmniejszyć. Tłumik Hartmana. Tak to chodzi. Ale jeszcze wypadałoby przeczyścić gaźnik, bo powiem Wam szczerze, że VMAX jest dosyć słaby. Rozpędza się ładnie na jedynce, dwójce do 60 na godzinę. Ale wbijając trójkę, no niestety już tak dosyć mocno słabnie i praktycznie nie przyspiesza. I nie wiem czemu. Gaźnik będzie przeczyszczony. Jutro go rozkręcę, przeczyszczę. No i zobaczymy, czy to pomoże. Bo ładnie pali, czuć, że kompresja jest. Może zapłon trzeba będzie sprawdzić. No nie wiem. Na chwilę obecną jest dobrze. Oprócz tego oczywiście, że no jest troszeczkę słabsza. Znaczy jedynka, dwójka fajnie. Na dwójce do 60 można powiedzieć, że rwie. Wbijam trójeczkę i niestety nie chcę już tak jechać. Kolanko standardowo zrobione. Dobra, byłoby na tyle. Zobaczymy, co będzie dalej z Alienem.